UŚMIECH I POTAKUJ. Hejka, tu View. I love you. Kojarzycie serial Mali Agenci? Juni w pewnej chwili mówi UŚMIECH I POTAKUJ. Nic nie słysząc przez zatyczki do uszu, które mu utknęły. Jak często jesteśmy głusi na pogardę, złośliwości, utyki lub od ludzi? Jak często robimy dobrą minę do złej gry? Nie chodzi mi tutaj o to, by zakładać maskę i udawać, że jest wszystko w porządku. Na myśl mi przychodzi teraz moja ulubiona pieśń, Aroniowy nastrój, Agnieszki Musiał. Tekst to idealnie odzwierciedla. To, że mimo tych gorzkich spojrzeń ciągle przewijam w myślach dobre wspomnienia. Gdyby ciągle było słodko i łatwo, życie stałoby się bardzo nudne i niemal przygnębiające. Krzysiek Piersa też mówi pomimo to, a ty dalej działaj i po prostu się nie zatrzymuj. Nie wszystkim, nie wszystkich musimy lubić, ale szanować należy zawsze, pomimo tego, że często inni tego nie robią. Lecz ty nie patrz na innych, ani nawet na siebie, ale na swój cel, swój kierunek, w którym czujesz błogość i pasję życia. Nie chodzi o to, aby zamykać serce, nie o to, aby zatwardzać i mówić uderzajcie mnie, nic już nie zrani mnie już, nic nie zrani. Ty nie masz się wyzbywać uczuć lub swojej wrażliwości. Tak, tak uważam, że nie masz wyzbywać się uczuć lub swojej wrażliwości. To tak jakby powiedział pewien, tak jak powiedział jeden lis z zwierzogrodu. Nigdy nie pokazuj, że można cię zranić. Zamiast jednak udawać twarzą złośliwości czy ironii, zalecam ukrywać sposoby zranienia cię poprzez twoją pasję, radość, błogość. Od razu pozwolić, by Bóg leczył twoje rany, gdyż boli prawda tylko wtedy, gdy uznajesz ją za prawdę. Wytrwańcy, wytrwać!